Urządzenie ma trzy zasadnicze funkcje. Po pierwsze jest wyświetlaczem z drugą funkcją wbudowaną tablicą interaktywną, która może zbierać nasze pomysły. Czyli jeżeli mamy jakiekolwiek sesje, burzę mózgów i tak dalej, z ludźmi, którzy siedzą, pracują w różnych oddziałach, ale równocześnie pracujemy w kilka osób nad jakimś konceptem, Surface Hub pozwala nam w łatwy sposób współpracować z nimi w sposób bardzo intuicyjny. To jest rozwiązanie, którego nie trzeba się specjalnie uczyć. Funkcja trzecia to są oczywiście wideokonferencje i możliwość, jest możliwość także łatwego wgrywania aplikacji rozszerzających funkcjonalność tego rozwiązania. Ja tutaj mówię w tym momencie o rozwiązaniach z rodzin kadowskich na przykład, podglądach, łatwych podglądach modeli trzy D. Jeżeli ktoś prowadzi jakiekolwiek prace projektowe, może swoje modele podglądać, może je wyświetlać, może je przesyłać komuś, może robić z, z nich zrzuty ekranu, nakładać na nie annotacje jakieś. Kolejny z przykładów to oczywiście wszystkie technologie wizualizacyjne, jeżeli chodzi o dane. Korzystając z technologii Microsoft Power B I, możemy tutaj wyświetlać bardzo przejrzyste, interaktywne grafy, wykresy tego, co dla nas w danym momencie w naszej firmie czy organizacji jest istotne. Bądź to danych na przykład właśnie z narzędzi przemysłowych, bądź to danych z na przykład naszych systemów biznesowych.